Domy zmiany kraju, kroku, instrukcje produkcyjne, krotne. Każdy właściciel ziemi stara się wyposażyć ją zgodnie z jego urządzenie wzmocnionych betonowych fundamentów. Budowa podstawowego betonu w budowie budynku jest dowodem jego. Pływająca podłoga własnymi rękami. Urządzenie pływającej podłogi. Istnieje kilka systemów, które podlegają tej definicji. Jest to spowodowane dużym głosy plus głos. Głos przeciwko. Jeśli mówimy o aranżacji płaszczyzny sufitowej, w tej chwili istnieje wiele opcji w tym zakresie. Systemy napięcia i zawieszenia, a także projekty wykonane z drewna, zyskały szczególną popularność. Ale być może najbardziej masywny rozłożony za kafelkami sufitowymi pianki. Taki materiał jest stosunkowo niedrogi. A jeśli nadal dodasz możliwość zorganizowania takiego sufitu własnymi rękami, możesz śmiało powiedzieć, że na suficie piankowym nie ma ceny. Ponadto możesz przykleić płytkę prosto lub po przykątnej. Tak, a decyzje projektowe, które istnieją dzisiaj, nie mogą być policzone na palcach. Zawartość, cechy płytek sufitowych. Najłatwiejszą metodą uczynienia sufitu nowoczesnego jest przyklejenie pianki. Płytki sufitowe są powszechnie stosowane w lokalach mieszkalnych, nawet gdy coraz więcej konsumentów wybiera sufity. Istnieją różne rodzaje piankowych płytek sufitowych. Każda z nich ma zalety w porównaniu z resztą. W ich kształcie płytki są prostokątne, kwadratowe, romboat i sześciokątne, ale najpopularniejsze produkty tradycyjnego kwadratowego kształtu. Ich przednia powierzchnia jest laminowana lub prosta, gładka lub wytłoczona, pomalowana pod teksturą drewna, kamieniem, tkaniną imitującą nici drewna lub sztukaterii. Wskazane jest używanie płytek laminowanych w kuchni i lepiej jest wybrać wodoodporne panele do łazienki i innych mokrych pokoi. Istnieją również trzy rodzaje piankowych płytek sufitowych. Iniekcja o grubości 9 do 14 mm, która jest wytwarzana przez odlewanie i spiekanie surowców w formie prasowej, naciśniętej, stemplowanej, która ma grubość 67 mm i wytłaczane, ściskane z wytłaczonego paska i pomalowane lub pomalowane lub pomalowane lub pomalowane lub pomalowane lub pomalowane lub pomalowane powlekane folia o standardowych wymiarach 50 na 50 cm dla kwadratowych płytek i 100 na 16,5 cm dla prostokątnych. Jeśli chodzi o opiekę nad piankowymi płytkami do sufitu, zasadniczo nie jest to kapryśne. Będziesz potrzebować zwykłej gąbki, którą jesteś przyzwyczajony do mycia naczyń codziennie, a także mydła i wody. Pamiętaj jednak, że ta technika jest odpowiednia wyłącznie do płytek laminowanych, ale zwykłe panele piankowe na suficie powinny być wytarte suchą szmatką lub po prostu odkurzane. Nie wytrzyj takiego sufitu roztworami, w których znajduje się benzyna lub rozpuszczalnik, ponieważ w ten sposób stos helioplastu można zrujnować. Tworzenie płyt polistyrenowych. Technologia produkcji paneli piankowych zapewnia dwie różne metody uzyskiwania tego materiału: wytłoczenie i wytłaczanie. Pierwsze rozwiązanie implikuje produkcję paneli za pomocą specjalnych znaczków. Źródłem do tego celu jest piankowa pusta. Podobne materiały mają wysoką ziarnistość i są zwykle wytwarzane na biało. Ale takie płytki, jeśli to konieczne, mogą przykryć specjalnymi farbami do wody lub laminowania, co nadaje materiałowi bardziej wyrafinowany wygląd i znacznie poprawia jego właściwości konsumenckie. Materiał w drugim przypadku jest również pianką, ale stopiony wstępnie. Płytki są wykonane ze stopionej materii poprzez formowanie próżniowe. Materiały uzyskane w ten sposób różnią się mniejszą porowatością, więc są bardziej odporne na obciążenie mechaniczne i są w stanie przedłużyć swoją użyteczną obsługę. Ponadto, na etapie produkcji płytek w ten sposób, zwyczajowo dodaje różne barwniki do składu roboczego w celu wytwarzania produktów dowolnej kolorystyki. Należy jednak zauważyć, że produkcja płytek z tą metodologią wymaga wysokiej dokładności produkcji produktów o prawidłowych cech geometrycznych. Wybierając płytki, należy pamiętać, że wytłaczany materiał ma bardziej wyraźną błyszczącą strukturę, łatwo go umyć, można go używać w prawie każdym pomieszczeniu. Ale takie płytki, ze względu na błyszczącą strukturę, nie mogą być poddane barwieniu, a ich szwy instalacyjne są bardziej zauważalne. Płytki z pianki sufitowej charakteryzują się wyższymi właściwościami hałasu i insulatowania ciepła, co tłumaczy się większą porowatością i grubością materiału, a także różnią się poprawnymi wymiarami geometrycznymi. To pozwala na tworzenie sufitu z niemal niezauważalnymi szwami montażowymi. Ale rodzaj takich produktów jest gorszy od pierwszego rozwiązania. Zalety i wady materiału. Zalety płyt do tworzenia piankowych sufitów są następujące. Przy wszystkich zaletach sufity piankowe mają wiele wad. Najtańsze płytki nie są zbyt trwałe, z czasem zmieniają żółto ze światła słonecznego, a niektóre z nich nie tolerują wilgoci. Jednak tę wadę można łatwo poprawić, zamieniając się w godność, ponieważ płytki piankowe są pomalowane zwykłą farbą opartą na wodę. Ale najważniejszą wadą sufitów piankowych jest przepuszczalność paliwa z pianki jest w stanie stworzyć efekt termosu w pomieszczeniu.
pozbawiając ścianę zdolności do wchłaniania nadmiernej wilgotności. Na przykład podczas łączenia takiego sufitu z tapetą winylową ryzyko, że grzyb będzie żył w pokoju kilka razy. Pianka polistyczna jest trudna, ale łatwo się topi. W przypadku rur ogrzewania wody taki materiał można ściśle przykleić, ale kontakt paneli z lampami, szczególnie z potężnymi żarówkami i otwartym topem, jest wyjątkowo niepożądany. Lepiej jest bezpiecznie i umieścić lampy w odległości co najmniej 20 do 30 cm od powierzchni sufitu piankowego. Ponadto należy pamiętać, że płytki piankowe są łatwo zranione. Dotyczy to nawet głupich przedmiotów. Rozważ ten fakt podczas transportu materiału ze sklepu i wykonywania pracy nad uderzeniem kafelków sufitowych. Trudno będzie Ci również osiągnąć wrażenie integralności powierzchni ze względu na powstawanie dużej liczby szwów i stawów. Obliczanie powierzchni dla płytek przede wszystkim przed przyklejeniem sufitu piankowym należy zaopatrzyć się w niezbędne materiały. W tym celu konieczne jest zmierzenie obszaru podstawy sufitowej i kupić materiały z regulacją rezerw. Obliczanie powierzchni, na której przyklejesz kwadraty piany, odbywa się w następujący sposób. Jeśli jest pokój o wymiarach 3 na 2 metry, wówczas przyklejona powierzchnia wynosi 6 metrów kwadratowych. Do tworzenia 1 metra kwadratowego wymagane są 4 płytki w rozmiarze 50 na 50 cm. Rezultat to 24 sztuki. Ale zdecydowanie zaleca się dodanie dwóch kolejnych płytek do powstałej liczby płytek, ponieważ pokój nie zawsze różni się odpowiednim kształtem i dokładnymi wymiarami. Często okazuje się, że po zabiegu naklejki przestrzeń może pozostać po niektórych stronach, którą wypełnisz materiałem zakupionym w rezerwie, a potem nie chce iść do sklepu, aby kupić jedną lub dwie płytki. Rozważ to po otrzymaniu obliczonej liczby. Wybór kleju piankowego. Oprócz samych płytek z pianki musisz zaopatrzyć się w kompozycje klejowe, które są niezbędne do ustalenia materiału na sufit. Do wklejania kwadratów możesz użyć płynnych paznokci, ponieważ ma grubą konsystencję i zamraża przez 15 do 25 minut. Nie zaleca się używania kleju od chińskich producentów smoka, ponieważ jest on nadmiernie płynny, jego lepkie właściwości są bardzo niskie, a kwadraty będą musiały być trzymane na wydłużonych rękach przez długi czas prawdziwą kpinę. Do 24 kwadratów sufitu potrzebujesz około 350 do 400 ml kleju. Jeśli kupisz kompozycję w opakowaniu na pistolet w pojemniku 450 ml, Będzie to również wystarczające na sufit Basoart. Tak, i okazuje się tańsze niż dwa rurki o pojemności 250 ml. W przypadku nierównomiernego sufitu ostateczny kit jest uważany za najlepszy klej właśnie z pomocą jednocześnie może jednocześnie przykleić płytki piankowe i wyrównać sufit bez uciekania się do korzystania z wszelkiego rodzaju przestrzeni i wsporników. Profesjonalni mistrzowie zawsze to robią. Aby klej do płytek sufitowych własnymi rękami należy wymieszać zwykłe suche kit w wodzie, a następnie dodać klej konstrukcyjny PVA do powstałej masy. Ten klej jest wymagany w proporcjach 200 g na 1 kg kit. Niezbędne narzędzia ze względu na prostotę pracy wykończenia do niezależnej instalacji płytek piankowych na suficie, potrzebujesz minimalnej objętości narzędzi, sznurka do rysowania osi sufitowej, zwykłych nożyczek lub noża montażowego do krojenia płytek, szpatułki do nałożenia wykończenie wkładania, narzędzia do pomiaru, płytki i szmaty do wycierania kafelków i szmatek i szmatek i szmatek i szmatów i usuwania kleju nadmiaru. Przygotowanie powierzchni. Następnym krokiem jest przygotowanie powierzchni sufitu do pracy. Należy pamiętać, że płytkę piankową można przykleić do prawie każdej równej powierzchni, która wcześniej jest czyszczona z śmieci i brudu, a także ze starego wykończenia, tapeta, płytki, bielimy. Jednak przed samą pracą konieczne jest poddanie podstawowej powierzchni podkładowi za pomocą składu głębokiej penetracji. Ta procedura jest wymagana, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się szkodliwych patogenów we wnęce paneli piankowych i poprawy przyczepności materiałów. Zwróć szczególną uwagę na duże wnęki i nierówności, jeśli w ogóle. Oznaczenie sufitu. Następnie zaznacz sufit, który dokładnie wskazuje lokalizację płytek w samolocie. Do oznaczenia będziesz potrzebować zwykłego sznurka zwykłej liny wykonanej z naturalnego materiału, który jest zabarwiony typem proszku z barwnikiem. Barwnik i przewód można kupić na rynku lub w najbliższym supermarkecie budowlanym. Podczas wykonywania oznaczeń zaleca się uwzględnienie rodzaju panelu na suficie z podłużnymi lub ukośnymi wierszami. Ponadto w tej drugiej wersji operacja będzie bardziej czasowo konsumpcja, ale wizualnie zwiększy powierzchnię sufitową. Aby zaznaczyć sufit, przyciągnij towarzysza. Dokręć sznur z lekkim wysiłkiem z jednego rogu pokoju po przekątnej do drugiego. Wyciągnij sznur z sufitu i zwolnij, a tym samym dostaje jedną z przekątnych. To samo należy zrobić, aby uzyskać drugą przekątną. Po tych operacjach otrzymasz dwie przekątne, które przecinają się po środku, będzie to centrum pokoju. Następnie Za pomocą ruletki zmierz tę samą odległość od powstałego środka wzdłuż czterech linii przechodzących do narożników, na przykład 1,5 metra od środka do narożników, a następnie rób ślady. Następnie weź marszowy sznur i pobij etykiet linii, aby na suficie uzyskano prostokąt lub kwadrat. Następnie zmierz powstałe strony tej liczby, przeciwne linie powinny być równe długość, dozwolony jest błąd 1 do 4 mm. Jeśli przeciwne strony figury geometrycznej różnią się o więcej niż 6 mm, powinieneś ponownie zmierzyć segmenty z centrum, aby były takie same. W końcu, stosując miarę taśmy, konieczne jest znalezienie środka boków w powstałym prostokącie lub kwadratowym. Wykonaj linię przez środek z rdzeniem marginalnym zgodnie ze znakami. Wzdłuż tych osi musisz przykleić płytkę. Wielu programistów woli piankowe karty sufitowe, aby przykleić się po przekątnej, jak pokazano na zdjęciu sufitu piankowego. W takim przypadku musisz nieco inaczej umieścić osie. Powinny one przejść z jednego rogu do drugiego i są względnie umieszczone względem siebie pod kątem 90 stopni. Jeśli kąt jest rozmyty, to w jednej chwili mogą wystąpić karty. Przykleić się do powierzchni. Zasady klewania płyt polistyrenowych mogą się nieznacznie zmieniać, w zależności od zastosowanego kleju. Klej należy całkowicie nakładać lub przeszywać na wypukłości, które są dostępne z tyłu panelu lub w zakątkach i pośrodku. Aby nie zamykać oznaczonych osi, klej lub klej najlepiej nakłada się bezpośrednio do płytek. Odbywa się to za pomocą grzebienia, który jest używany do skierowania się powierzchni z płytkami. Jeśli na suficie występują nieprawidłowości do centymetru, preferuj narzędzie z dużym zębem, co najmniej 12 mm. Jeśli to nie wystarczy, dodatkowo go rozmazuję, a sufit należy wykonać ostrożnie, aby osie nie zostały usunięte. Sufit i płytki powinny być rozłożone w przeciwnym kierunku. Jeśli użyjesz specjalnego kleju typu Elkitan, to przed ułożeniem płytek musisz wytrzymać przez 10 do 15 minut. Wygodne jest natychmiastowe nakładanie kleju przez 3 do 4 panele, aby do czasu nakładania kleju do następnej partii płytek można było już przykleić pierwszą z nich. Wskazane jest, aby porowaty sufit nakładał grubą warstwę mastyk. Graf sufit z paneli. Po oznaczeniu sufitu możesz przejść do wklejania kwadratów na powierzchnię. Jeśli kwadraty mają ulgę, musisz sprawdzić, czy to samo zdjęcie jest obecne na wszystkich kwadratach. Jeśli to samo, Będziesz musiał przykleić panele w określonym wzorze, a jeśli obraz jest inny, możesz przykleić produkty bez takiego wzoru. Musisz więc zacząć wkleić z powstałym środkiem pokoju, ponieważ często w procesie klejenia płytek, wiele z nich ma niepowodzenie stawów między poszczególnymi płytkami. Stopniowo wypełnij całą powierzchnię. Instalacja sufitu piankowego jest zalecana do degenerowanego elektrycznego okablowania i zawsze w rękawiczkach, aby nie zabrudzić paneli. Przyklej pierwszą płytkę, aby jeden z nich został umieszczony dokładnie w centralnym punkcie, w którym zbiega się cztery środkowe płytki. W tym momencie mogą istnieć elementy mocujące lampę. W tym przypadku narożniki płytek muszą zostać odcięte. Miejsce cięć jest pokryte na przyszłej płycie żyrandola lub ujścia sufitowego. Krawędzie panelu muszą być wyrównane wzdłuż wcześniej planowanych linii prostopadłych. Naciśnij ściśle płytek podczas przyklejenia do sufitu, ale upewnij się, że nie ma wgniecenia. Następujące płytki należy umieścić w równoległych rzędach. Nie pozwalają na tworzenie się między krawędziami luk. Powinieneś skupić się na trójkątnych strzałach dostępnych z tyłu paneli, powinny wyglądać w jednym kierunku. Ostatnie rzędy paneli, najczęściej konieczne jest przecięcie noża do pożądanego rozmiaru, a po dopasowaniu nakłada klej. Po wypełnieniu tej przestrzeni na suficie pozostały małe pęknięcia na suficie, aby je wypełnić, potrzebujesz zakupionego kwadratu. Zmierz, jak wymagany jest szerokość, pokrój i przyklej go jak zwykły kwadrat. Nie uszczelnij całą powierzchnię jednocześnie. Klej wyschnie szybko, więc należy go umyć. W przeciwnym razie trzeba złomować klej wraz z kawałkami piankową. Konieczne jest stopniowe uszczelnienie małego obszaru, napełnienie szwów i wycieranie pozostałości kleju wilgotnym szmatką. Różnica między skrajnymi paneli a ścianą musi być pokryta cokołami sufitowymi. Składanie między płytkami. Większość awarii w szwach płytek piankowych uzyskuje się ze względu na ich różne rozmiary. Aby temu zapobiec, lepiej jest przykleić panele nie w niewielkiej odległości od 1 do 2 mm. Następnie wypełnij te szwy tym samym kitem. Zaleca się pomalowanie farby opartej na wody, aby w końcu ukryć klejone płytki sufitowe z starannie zadaszonymi szwami, aby być pomalowane farbą opartą na wodę, aby w końcu ukryć wszystkie wady w pracy. Pianę można odmalować do 5 do 7 razy. Zasadniczo możliwe są płytki sufitowe bez szwów. Aby powłoka wyglądała jak całość, a woda nie przenika między szwami, Zaleca się wypełnienie wszystkich szczelin między panelem uszczelniaczem. Silikonowy uszczelniacz jest odporny na temperaturę i wodę. Po wypełnieniu szwów zaleca się wygładzanie go palcami lub pielnitem i usuwanie nadmiaru wilgotną szmatką. Trzymanie pianki ostatnim pociągnięciem klejących płytek piankowych na suficie jest naklejka frytek polistyrenowych. Oni, podobnie jak płytki, mają szeroki zakres kształtów, tekstur i kolorów. W przypadku małych pokoi zaleca się wybór wąskich desek które z małym dyskretnym obrazem. W przypadku dużych pokoi lepiej jest wziąć ogromne. Frasy należy przykleić z narożników, regulując się wzdłuż ściany i powodując, że wkładka między poprzednim paskiem i już przyklejona z rogu. Możesz przykleić fryz przed lub po wklejeniu tapetą. W pierwszym przypadku wymagana jest wysoka dokładność w procedurze dopasowania tapety lub użycia dekoracyjnego fryzu. Teraz możesz przykleić gniazdko sufitowe, wycinając otwór na żyrandol na środku. Możliwe jest również pokrycie piankowego sufitu farbą. Odcienie światła będą wyglądać najlepiej. Jednocześnie możesz pomalować bazową płytę sufitową. Pod koniec pracy zamknij drzwi i okna mocno w pomieszczeniu, aby wyeliminować ruch przepływów powietrza. Opowiedzieliśmy o funkcjach, zaletach i cenie plastikowych płytek na suficie. Istnieje wiele piankowych paneli na sufit, prostokątne i kwadratowe, cienkie i grube, z szwami i bez, białe i wieloparteczne. Nie liczą wszystkiego, ale łączy ich dość prosta procedura instalacji. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 06.12, 2016 anonimowy dobrze 09.11, 2017 anonimowy dziękuję Ci, bardzo przydatna instrukcja. W przeciwnym razie wkleiłbym to teraz. Uśmiech szkoda, że U200 bbx/U200 nie doceniają 01.09, 2021 anonimowy szkoda, że U200 bbx/U200 płytki piankowe są niedoceniane, ale z nimi marzenie wyłączy nawet nowoczesny sufit bez wyrównania http://remontiruj z nami. Ru/mechta o równą sowremenną potolkę i spolnima. Jest tani i możliwy, aby znaleźć piękne, białe kafelki, jak po drogim kit i wyrównaniu.
Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 06.12, 2016 anonimowy dobrze 09.11, 2017 anonimowy dziękuję Ci, bardzo przydatna instrukcja, w przeciwnym razie wkleiłbym to teraz. Uśmiech szkoda, że U200 bbx/U200 b nie doceniają 01.09, 2021 anonimowy szkoda, że U200 bbx/U200 płytki piankowe są niedoceniane, ale z nimi marzenie wyłączy nawet nowoczesny sufit bez wyrównania http// remontiruj z nami ru/mechta równą sowremenną potolkę ispolima. Jest tani i możliwy, aby znaleźć piękne, białe kafelki, jak po drogim kit i wyrównaniu. Dobrze, dziękuję Ci. Bardzo przydatna instrukcja. W przeciwnym razie wkleiłbym to teraz. Uśmiech szkoda, że U200 bbx/U200 płytki piankowe są niedoceniane, ale z nimi marzenie wyłączy nawet nowoczesny sufit bez wyrównania http// remontiruj z nami ru/mechta równą sowremenną potolkę ispolima. Jest tani i możliwy, aby znaleźć piękne, białe kafelki, jak po drogim kit i wyrównaniu. Informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.